Najpoważniejszy, który rzeczywiście mnie napełnia takim niepokojem i jak sobie o tym pomyślę, to, to rzeczywiście zaczynam się martwić. No to jest... Cześć! Chciałem się dzisiaj z Wami podzielić takim tematem, który wydaje mi się, że nie jest do wciśnięcia w ten trzyminutowy format shortsów czy rolek, czy na YouTubie, czy na Instagramie. A od jakiegoś czasu chodzę właśnie z taką myślą, żeby opowiedzieć Wam o pięciu lękach, które towarzyszą mi przed wyjazdem na Camino we wrześniu. Pierwsze trzy to są takie, powiedziałbym, bardziej operacyjne e, obawy, takie bardziej logistyczne i je jestem w stanie sobie jakoś tam zracjonalizować i no nie budzą jakiegoś super niepokoju, no ale zawsze gdzieś tam mnie dotykają i, i stawiają taki znak zapytania, czy warto w ogóle iść na tą pielgrzymkę. Pierwszy z tych lęków dotyczy skorpionów, bo dopiero niedawno się dowiedziałem, że w tych rejonach Hiszpanii, przez które będę szedł, czyli Andaluzja, Estremadura, Castilia Leon, występują skorpiony. Nigdy nie miałem do czynienia z tymi stworzeniami, nawet nigdy ich na oczy nie widziałem tak na żywo. No i się trochę boję, że gdzieś tam pod namiotem, bo planuję głównie spać pod namiotem i biwakować, że gdzieś tam mi ten skorpion się przeciśnie, dostanie, czy na przykład wejdzie mi do buta, jak będę spał i ja go potem rano przycisnę, wsadzając stopę w but. Więc tutaj się trochę tego boję. Uspokaja mnie fakt, że tak jak przeczytałem, te skorpiony w Hiszpanii nie są jakieś super jadowite i ich jad nie powinien zabić człowieka, chyba że jest uczulony, więc może to być bardzo bolesne spotkanie, ale poza tym no nic takiego poważnego nie powinno się wydarzyć. No ale niemniej jednak wolałbym uniknąć takiego spotkania, nie wiem, gdzieś tam zobaczyć tego skorpiona tak z bezpiecznej odległości spoko, ale już być przez niego ukłutym to podziękuję za to. No ale gdzieś to jest taka obawa, więc jeszcze będę musiał sobie poczytać, w jakich one miejscach przebywają, jak troszeczkę się przed nimi chronić, żeby nie kusić losu. Druga rzecz, która też jakoś mnie niepokoi, to jest moja kondycja fizyczna. Nie ukrywam, że już od dłuższego czasu nie uprawiam żadnego sportu tak regularnie i jak sobie pomyślę o przejściu tysiąca stu kilometrów z plecakiem w upale, no to zaczyna do mnie docierać, że to, to nie jest taka zwyczajna wyprawa, taka, o, e, którą sobie <laughs> zrobiłbym dla przyjemności i e, wyszedł po prostu z domu, z marszu i hop, przeszedł w tę trasę.
I też dociera do mnie, że w sumie nigdy tak długiej trasy nie szedłem, bo poprzednie pielgrzymki czy jakieś takie wyprawy solo, które sobie robiłem czy na rowerze, czy, czy właśnie pieszo wcześniej, no to nie były dłuższe niż dwa tygodnie. A tutaj, jeżeli miałbym dojść do Santiago z Malagi, te tysiąc sto kilometrów, no to zakładam, że jeżeli wszystko by szło tak gładko, no to i tak mi zajmie to około czterdziestu dni, więc to też taka trochę liczba symboliczna, czterdziestodniowa pustynia, bo też ta trasa, którą będę szedł, no to przemierza przez takie bardziej pustkowia Hiszpanii, czyli często jakieś miejscowości, wioski są tylko na początku i na końcu danego etapu Camino. I z tym też się wiąże kolejna obawa, trzecia, o taką zwyczajną swoją wygodę, bo nie ukrywam, że też przez te ostatnich parę lat no troszeczkę się zrobiłem wygodny, bardziej wygodny niż, niż kiedyś. I no coś tutaj kamera, dobra, tak sobie poradzimy. I po prostu no gdzieś tak po ludzku, czysto logistycznie się zaczynam zastanawiać, no skąd wezmę tyle wody na te wszystkie etapy, na tą całą drogę, no to też się wiąże z większym obciążeniem, z większą ilością właśnie kilogramów na plecach, no bo jak przez czterdzieści kilometrów nie będzie żadnej miejscowości, no to tę wodę, to jedzenie trzeba ze sobą targać. Trzeba to wcześniej przygotować i przy takich trzydziestostopniowych upałach, no to podejrzewam, że pięć litrów wody to może być mało na przejście czterdziestu kilometrów. Więc no to jest taka, taka rzecz czysto logistyczna, czy właśnie będę miał co zjeść, czy nie e, będę spragniony w trakcie drogi, bo zabraknie mi na przykład wody, właśnie, albo czy nie będę głodny, bo zabiorę za mało jedzenia, albo e, nie wiem, odwodnię się, no bo to też e, w takim klimacie, w takiej temperaturze e, jest możliwe. Więc na to też wydaje mi się, że jestem się w stanie jakoś przygotować, zabrać, nie wiem, jakieś e, takie musujące e, tabletki, elektrolity, żeby też rozpuszczać w wodzie. No, ten plecak e, też zabieram na tyle duży, że, że większa ilość wody też powinna się w nim zmieścić i jakieś jedzenie. Więc to są takie trzy, trzy obawy, trzy lęki, które mi towarzyszą, ale jeszcze e, jakoś nie, nie przytłaczają mnie. Natomiast dwie następne no już są takie bardziej e, związane z moim wewnętrznym e, przeżywaniem tej pielgrzymki. No i one już rzeczywiście gdzieś tam e, wzbudzają we mnie niepokój i taki, taki lęk, że rzeczywiście jak o nich pomyślę, to, e, to się zaczynam martwić. Pierwszym z tych dwóch lęków jest taka obawa przed stanięciem w prawdzie o samym sobie, zmierzenia się z trudnymi myślami, które będą przychodzić. Mam takie doświadczenie z poprzednich pielgrzymek czy z biegania, które kiedyś dużo i często uprawiałem na takich dłuższych też dystansach, czy z jazdy na rowerze, że po jakichś tam pierwszych kilometrach, jak przez głowę przejdą wszystkie takie logistyczne myśli, typu co jest do zrobienia, do załatwienia, ogarnięcia e, i tak dalej, to przez głowę zaczynają przechodzić takie trudniejsze myśli. Pojawiają się jakieś, e, jakieś sytuacje w głowie, które wydawałoby się, że są już przepracowane, jakieś e, rany, które miały być już zabliźnione, zaczynają nagle się jątrzyć i, e, i zaczyna to wszystko e, przez głowę przelatywać. E, zaczynają się też w głowie pojawiać takie trudne prawdy o sobie samym, czyli taki e, trudny Maciek, z którym nie lubię przebywać, e, po prostu zaczyna iść ze mną i, <laughs> no i muszę go słuchać, nie? Bo e, nad myślami nie mamy takiej kontroli, nie wiemy, co kiedy się w naszej głowie pojawi. Można to jakoś e, okiełznać pod takim kątem, na przykład uprawiając jakieś medytacje, e, takie wyciszenie, jakieś ćwiczenia oddechowe, e, żeby te myśli płynęły wolniej. No ale one będą zawsze płynąć i co akurat w danej chwili przyjdzie do głowy, no to jest poza, poza jakąkolwiek kontrolą, więc no tu się obawiam, że ten trudny Maciek prędzej czy później się pojawi i no będę po raz kolejny musiał się z nim zmierzyć, mimo że tego, tego nie lubię. Wolę przebywać z tym obrazem samego siebie, który jest dla mnie wygodny, który jest może czasami jakiś oszukany w pewnym sensie, tak żeby mi się łatwiej z nim żyło. No ale też mam świadomość, że to trudne spotkanie z samym sobą też przynosi owoce, przynosi dobre efekty, bo będąc wierzącą osobą, no to dla mnie takie stanięcie w prawdzie to jest też stanięcie w prawdzie przed sobą samym i przed Panem Bogiem. No i wtedy e, mam takie poczucie, tak, no to mi towarzyszy już od długiego czasu, że pomimo tych wszystkich trudnych we mnie rzeczy, tych, e, które mnie jakoś e, zawstydzają, z którymi się nie czuję dobrze, to pomimo tego Pan Bóg mnie właśnie takim przyjmuje i On chce mnie właśnie takiego, On mnie takiego kocha. I tutaj e, no to jest niesamowita prawda, niesamowita tajemnica dla mnie. E, no i trudna, no bo Chyba nikt nie lubi <laughs> stanąć w jakiejś takiej trudnej prawdzie o sobie samym. Bardziej lubimy ten taki pozytywny obraz samych siebie. Ostatnia rzecz, czyli ten piąty lęk, e, chyba najpoważniejszy, nawet nie chyba, ale najpoważniejszy, który rzeczywiście e, mnie napełnia takim e, niepokojem i jak sobie o tym pomyślę, to, to rzeczywiście zaczynam się martwić. No to jest e, pytanie, co po powrocie? Bo w tym momencie nie mam żadnego planu, nie mam <laughs> żadnej wizji, nawet nie jestem sobie w stanie wyobrazić, co ja będę robił po powrocie. No, nie mam pracy aktualnie, więc nie wiem, czym się będę tak e, życiowo, zawodowo zajmował, e, w jaki sposób będziemy się utrzymywać z Igą. E, do tej pory chyba nie byłem w takiej sytuacji, że żadnego planu, żadnej nawet takiej mrzonki, e, co dalej, e, nie było. Nawet wstępując do zakonu, no to była taka decyzja, że idę do zakonu, to była moja decyzja i wiedziałem, że przez najbliższe tam dni, miesiące, może nawet lata, no będę w tym zakonie. I to był jakiś taki pewnik. A tutaj e, takiego pewnika, co dalej się będzie działo, nie mam. E, I z pomocą mi gdzieś przychodzi w tych chwilach e, Księga Rodzaju. Bardzo, bardzo lubię tę księgę, to jest chyba moja ulubiona księga w Piśmie Świętym, bo jest w niej szereg osób, szereg historii osób, które właśnie zawierzyły Panu Bogu i poszły za Jego głosem w nieznane. Pierwszy przykład Abraham wstał i wyszedł po takim wezwaniu ze swojego rodzinnego miasta, przemierzył tysiące kilometrów w nieznane. No i co na końcu go spotkało? Pomimo jakichś tam naprawdę różnych sytuacji po drodze, przyjemnych, nieprzyjemnych, na końcu spotkało go wypełnienie Bożej obietnicy, którą Pan Bóg względem niego złożył. Ja też taką obietnicę w sobie noszę już od przeszło jedenastu lat. To też był taki główny motyw, który mnie zmotywował do wstąpienia do zakonu kiedyś. I o tym może kiedyś jeszcze, jeszcze Wam opowiem, o okolicznościach, kiedy tę obietnicę właśnie usłyszałem, kiedy ona do mnie dotarła. To też jest taka złożona historia, takie świadectwo bardziej. Nie będę tego wciskał teraz. Ale ta obietnica to jest fragment Księgi Izajasza, który bardzo mocno we mnie rezonuje właśnie odkąd te słowa do mnie tak dotarły, a brzmią one następująco. Nie lękaj się, bo już się nie zawstydzisz. Nie wstydź się, bo nie doznasz pohańbienia. Raczej zapomnisz o błędach swojej młodości i o hańbie swojego wdowieństwa. Bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, lecz miłość moja nie odstąpi od ciebie. To mówi Pan zastępów, który ma litość nad tobą.
I dla mnie tą obietnicą jest fakt, że cokolwiek by się nie działo w moim życiu, choćby się, nie wiem, paliło, waliło dookoła, ja bym e, zrobił jakieś głupoty, to miłość Pana Boga, Pan Bóg będzie zawsze ze mną. I w tym miejscu chciałem się zatrzymać i zakończyć. I naprawdę każdemu z Was życzę, żebyście odkryli w swoim życiu taką Bożą obietnicę, którą On złożył w Waszych sercach, bo mi przynajmniej to daje ogromny pokój, ogromną nadzieję i w chwilach takiej niepewności, kiedy nie wiem, co się będzie działo, albo mam jakiś swój plan, który potem się rozsypuje, wiem, że On jest przy mnie. Także trzymajcie się ciepło, życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.